Zdecydowałam się wrócić do tego tańca, poszukać nowego partnera i jakby zacząć od początku. No i właśnie miesiąc i pół temu zaczęłam tańczyć z Kubą Zimą, właśnie moim nowym partnerem. No i okazało się, że 25 września odbędą się Mistrzostwa Republiki. No i zdecydowaliśmy się, że może warto spróbować, ponieważ ostatni rok będziemy w kategorii do 21 lat, czy byliśmy. Było to miesiąc i pół ciężkiej pracy, codziennych treningów dosyć długich. Czasem były takie kryzysy, że nie wiedzieliśmy, czy dobrze robimy, ale myślę, że obaj mieliśmy taką dużą przerwę i myślę, że mieliśmy taki drive i taką ochotę i naprawdę się cieszyliśmy, że możemy być znowu z powrotem na parkiecie, tańczyć razem. Mieliśmy dużo zabawy, dużo śmiechu. Było to fajne i myślę, że tak, że daliśmy z siebie wszystko. W tych tańcach właśnie jest trudne to, że taniec ten jest o dwóch ludziach i zależy też od tego, jak dwaj ludzie właśnie się dorozumiewają, ale my mieliśmy to szczęście, że jesteśmy obaj tacy weseli i lubimy robić właśnie ten taniec i z taką miłością, z taką pasją do tego tańca się wróciliśmy i to nas tak naprawdę, myślę, dosyć łączy. I właśnie dlatego, że tak się dogadujemy dobrze, to dużo prościej było dla nas zacząć od nowa i zgrać się dosyć szybko. A też takim aspektem jest to, że właściwie już znamy się już ponad 5 lat, ponieważ kiedyś w przeszłości chwilę razem tańczyliśmy też, więc to był dla nas taki prostszy początek, że już takie te pierwsze znajomości tam były. Ale ogólnie to jakiś czas na pewno zajmie na początku, żeby nowa para się zgrała i w ogóle stwierdziła, czy będą razem tańczyć, czy nie. Ponieważ jak się dwie osoby nie dogadują, no to trudno w ogóle razem współpracować i spędzać razem tak dużo czasu.